Jak rozwinąć swoją agencję marketingową lub inny biznes online do ponad 50, a nawet 100 tysięcy złotych miesięcznie? W tym materiale bez zbędnej teorii, sama praktyka, przedstawię Ci krok po kroku, co zrobić, jeżeli chcesz wyskalować swój biznes, jeżeli chcesz rozwinąć swój biznes, przy okazji nie zapracować się, nie pracować po 15-20 godzin dziennie, ponieważ nie ma to sensu, a pokażę Ci to przez to, że my już przez to wszystko przeszliśmy. Rozwinęliśmy naszą agencję marketingową do ponad 80 tysięcy złotych sprzedaży w tym miesiącu przy close rate 60 do 80% i od początku grudnia przyszło do nas już 70 tysięcy złotych. Domykamy klientów na kilkanaście tysięcy złotych. Przeszliśmy przez wszystkie problemy, z którymi zmagasz się na poziomie 10, 20, 30 czy 40 tysięcy złotych, więc nie będzie tu zbędnej teorii, będzie tu samo mięcho, sama praktyka, co zrobić, żeby wyskalować ten biznes do 50 czy 100 koła i pokażę Ci krok po kroku, co my zrobimy, żeby wyskalować z tych 80 do ponad 100, 150 tysięcy złotych naszą agencję marketingową. Więc tak jak obiecałem, od razu lecimy do mięcha. Pierwsza rzecz to jest oferta, zrozumienie swojego profilu idealnego klienta, stworzenie oferty opartej na transformacji, stworzenie unikalnego mechanizmu i kontów reklamowych w oparciu o poznanie rynku. Generalnie sytuacja tutaj wygląda tak. Na pewno o tym wszystkim już wiesz, trąbią o tym w internecie marketerzy, eksperci, wszyscy o tym wiedzą, ale dużo osób o tym wie, ale czemu ty tego nie wdrażasz? To jest coś, przez co my też przechodziliśmy, też to wiedzieliśmy, ale w praktyce nigdy tego nie zastosowaliśmy. Prawda jest taka, że oferta, transformacja jest bardzo ważna. Powinieneś zacząć od dogłębnego zbadania, kim jest twój docelowy klient, jakie są jego problemy, jakie są jego cele. Jeżeli już masz swój biznes, jeżeli już masz agencję czy jakiś inny biznes online, masz zadowolonych klientów, spytaj, z czym się zmagali wcześniej. Zobacz, kim ten twój docelowy klient był, zanim przyszedł do ciebie i jak przeszedł tę transformację, jaki był ten jego wymarzony outcome, ponieważ nasi klienci to jest najlepsze źródło, aby uzyskać informacje, ponieważ jeżeli przyszło do nas 20 osób, z tego co 15 miało te same problemy, te same cele, to logiczne jest, żeby pozyskać kolejnych 15, 20, 100, 200 klientów, trzeba ruszać w tym kierunku. Transformacja. Transformacja to jest coś naprawdę cholernie ważnego, o czym wszyscy wiedzą, ale nikt tego w praktyce nie robi. Obecnie bierzesz między 1500 a 2500, może 3000 zł za swoją ofertę. Twoja oferta polega na obsłudze kampanii, robieniu reklam, marketingu i pozyskaniu leadów. No przecież to jest po prostu komiczne. To jest po prostu komiczne, bo my robimy dosłownie to samo. 1 do 1 to samo, tylko że my potrafimy to opakować. Tu nie chodzi o to, że ty masz wciskać kit tym ludziom. Nie chodzi o to, że ty masz ściemniać tych ludzi. Chodzi o to, że to trzeba ładnie opakować. Jaka jest różnica między naszą ofertą, za którą bierzemy od 12 do 15 tysięcy złotych za 3 miesiące, a twoją ofertą, za którą bierzesz kwotę od 1500 do 3000 złotych? Różnica jest taka, że my wiemy, jak się pozycjonować na tym rynku. Różnica jest taka, że wiemy, jak to opakować. Różnica jest taka, że bierzemy 3 miesiące z góry. W momencie, gdy ty brałbyś za 3 miesiące z góry, miałbyś od 6 do 9 tysięcy złotych. My bierzemy 2 razy więcej. Dlaczego? Bo wiemy, jak się pozycjonować, wiemy, Jak zapewnić sobie tę pozycję na rynku i jak to wszystko, tak jak mówię, ładnie opakować. Wszyscy, którzy marketingowi pseudoguru ci opowiadają, że unikalny mechanizm nie jest prawdziwy, trzeba dowozić wyniki, gówno prawda, oni nic nie wiedzą. Unikalny mechanizm jest cholernie ważny. Nasza oferta polega na tym, że w 3 miesiące wdrażamy nasz autorski, hybrydowy system Design Profit. Czy to nie brzmi pięknie? To jest ten unikalny mechanizm i to jest też jedna różnica w opakowaniu. Ja to opakowałem i ja to nazwałem. Moi klienci nie przychodzą do mnie i mówią, no jak możesz mi pomóc, ty robisz reklamy, jak możesz zrobić mi reklamy? Przychodzą do nas, bo wiedzą, czym jest hybrydowy system Design Profit i oni nie chcą marketingu. Oni chcą hybrydowy system Design Profit. Dodatkowo do tego jest wdrożenie naszego autorskiego procesu sprzedażowego premium. Bardzo lubię sprzedaż, dlatego też w naszych materiałach szkoleniowych nasi klienci mają dostęp do materiałów szkoleniowych ponad 5-godzinnych o sprzedaży. Usiadłem, nagrałem całą moją wiedzę, którą klienci potrzebują, znaczy całej mojej wiedzy nie nagrałem, bo jest ona dużo, dużo, dużo większa i bym tak naprawdę godzinami, dniami mógł o tym nagrywać, ale samo takie miecho, samo takie streszczenie, to co jest najważniejsze, żeby nasi klienci wiedzieli, żeby dowozili sami sobie wyniki. Bo zobacz, ty robisz, strzelam, to samo. Nie masz pewnie czegoś takiego jak szkolenie sprzedażowe, a później dziwisz się, że klienci nie dowożą sobie wyników. Tak mówię, że dowożą sobie wyników, bo prawda jest taka, że prócz generowania leadów ty nie jesteś w stanie nic robić. Ja mam wszystko w systemie, my mamy wszystko w systemie zrobione tak, że ten czynnik klienta, ten czynnik ludzki jest tak zadbany, żeby ten klient za przeproszeniem nie mógł nic spieprzyć. On ma tu wszystko, od optymalizacji konta na Instagramie, przez szkolenie sprzedażowe, krok po kroku przez całą ścieżkę go przeprowadzamy, dlatego żeby on nie mógł, tak jak mówię, za przeproszeniem nic spieprzyć. I to jest zwykłe szkolenie sprzedażowe, tylko my to nazywamy autorski proces sprzedażowy premium. Czy to też nie brzmi pięknie? To jest unikalny system w unikalnym systemie. Przecież to jest po prostu kozackie i to przede wszystkim działa. Dodatkowo robimy gotową do wdrożenia, zrobioną przez nas optymalizację social mediów, plus do tego dochodzi pomoc i nauka tworzenia treści. Optymalizacja zajmuje 5, 10, 15 minut, ale to jest taka wartość, taka wartość, ponieważ nasi klienci nie są ekspertami w marketingu. Tak jak mówię, nam optymalizacja kont na Instagramie zajmuje do 15 minut. Klient dostaje PDF-a z gotowymi wskazówkami, co i jak zrobić. Jeżeli chodzi o pomoc i naukę tworzenia treści, również mamy to tak naprawdę w formie wideo zrobione, ponieważ usiadłem raz, nagrałem całą optymalizację social mediów, jak tworzyć treści, jak nie tworzyć ich, co robić, czego nie robić i tłumaczę tym ludziom, że organiczne treści nie przynoszą klientów, ale jak wykorzystać je, żeby przynosiło to klientów, żeby ogrzewało tych ludzi, którzy przyjdą do nich z formularza. Dodatkowo nasze wsparcie 24/7. Nie mają ci klienci naszego wsparcia 24/7, znaczy mają, ale nikt z tego nie wykorzysta. Ci ludzie też są ludźmi Jeżeli ktoś do nas napisze w sobotę czy niedzielę, odpiszemy. Jeżeli ktoś nie uzyska odpowiedzi, to poniedziałku nie obrazi się, bo oni rozumieją, że jest weekend. Oni nie pracują, to dlaczego my mamy pracować? Nasze wsparcie zawsze jest 24/7. Mamy kilka osób w zespole, każdy ma zadanie jak najszybciej odpisać, ale jeżeli ktoś nie odpisze, klienci się na nas nie obrażają. Ale tu chodzi o to, tylko i wyłącznie o to, żeby ładnie to wszystko ubrać w słowa, ładnie to wszystko opakować, ładnie opakować i właśnie dlatego my za naszą ofertę liczymy takie pieniądze, bierzemy takie środki, takie płatności przyjmujemy u naszych klientów, a ty dalej siedzisz za przeproszeniem, kopiesz się po czole za 1500, 2, 2,5 tysiąca złotych i się zastanawiasz, jak wyskalować swoją agencję. To jest pierwsza rzecz, którą musisz zrozumieć, którą na pewno już rozumiesz, ale jej nie wdrażasz. Musisz zacząć wdrażać to, że to wszystko ma być oparte na transformacji. Musisz się zacząć pozycjonować jako autorytet w tej branży. To ty jesteś autorytetem. Twój potencjalny klient w momencie, gdy myśli o marketingu, nie myśli o Google Ads, nie myśli o Facebooku, myśli o tobie. Ty jesteś pierwszą rzeczą, pierwszą osobą, o której twój klient ma pomyśleć, jeżeli chodzi o pozyskiwanie klientów i marketing. Tak właśnie jest u nas. Dodatkowo nasi klienci mają materiały wdrożeniowe w formie wideo. Dzięki temu nie wiem, jak u Ciebie to wygląda, ale w większości agencji, w większości innych biznesów online wszystko dzieje się na rozmowie wdrożeniowej. My to wszystko mamy tutaj sprocesowane, zautomatyzowane. Szymon, mój wspólnik jedyny, spotyka się na rozmowę wdrożeniową, która trwa 10, 15 do 20 minut, gdzie podpytuje o jakieś rzeczy, bo zawsze musi być ta rozmowa wdrożeniowa, żeby klient poczuł się zaopiekowany. Dodatkowo mamy tu takie gratisy, przydatne narzędzia i sztuczna inteligencja, która pomaga oczywiście w tworzeniu treści na Instagram, pracy tych naszych klientów, lejek na Facebooku, czyli to jest dodatkowa wartość, którą klientom sprzedaję, ponieważ zdarzają się sytuacje, że klienci pytają, ok, po tych trzech miesiącach będę mógł, będę mogła sama wdrożyć ten system, go obsługiwać, tak, bo mamy o tym materiały. I prawda jest taka, że mimo to, że ja poświęciłem kilka godzin, żeby nagrać te materiały, omówić nasz system, jak robić reklamy, jak optymalizować reklamy, jak analizować dane, prawda jest taka, że nasi klienci są tak wygodni, że takie wyniki dowozimy, dowozimy najlepsze wyniki na rynku w naszej agencji, w naszej niszy, że nasi klienci się tak rozleniwiają, że oni nie chcą tego robić, oni chcą z nami przedłużać współpracę, oni chcą zostawiać nam kolejne pieniądze. Wczoraj miałem rozmowę z klientką, która przedłużyła z nami współpracę. 13 tysięcy złotych netto za kolejne 3 miesiące, nawet się nie zająknęła. Powiedziała, ok, do końca tygodnia opłacę fakturę. To są właśnie wyniki. To jest wartość, którą dajemy i dlatego ludzie płacą nam takie sumy, bo to jest osoba, która zostawiła u nas 15 tysięcy złotych raz, teraz 13 tysięcy złotych, 28 tysięcy złotych netto z jednego klienta. Rozumiesz to? Jedna osoba zostawiła u mnie 30 tysięcy złotych, czyli u Ciebie 15 klientów by musiało być, a my mamy to wszystko z jednego klienta. Dlaczego? Bo mamy to dobrze opakowane, mamy dobrą propozycję wartości, najlepszą propozycję wartości na tym rynku i jesteśmy autorytetem w naszej niszy. Jeżeli ktoś myśli marketing, widzi Pogo Media, nic innego. Kolejna bardzo ważna rzecz, czyli pozyskiwanie klientów, zaczęcie budowania marki osobistej, tworzenia treści, testowanie strategii marketingowych, wybranie dwóch głównych dla najbardziej optymalnego stosunku wkład-rezultat, maksymalizacja działań wykorzystując dźwignię i optymalizację kampanii, ustrukturyzowanie procesu sprzedażowego, lejka kontentowego, żeby rozgrzewać potencjalnych klientów i zwiększać świadomość marki. To jest coś, co wiele osób czego się obawia, czyli tworzenia organicznych treści. Od tego chciałbym zacząć. Tworzenie marki osobistej, tworzenie treści. To jest rzecz, która po prostu działa, ale w długim terminie. I przez to, że to działa w długim terminie, nie przynosi natychmiastowych rezultatów, ludzie nie chcą tego robić. Ludzie skupiają się tylko i wyłącznie na górze lejka. Tylko i wyłącznie na górze lejka. To jest coś, przez co my przechodziliśmy. Na generowaniu ruchu, na generowaniu więcej leadów, więcej obserwacji na Instagramie, a cały środek lejka jest zaniedbany. Jeżeli ty nie dodajesz treści, jeżeli ty nie tworzysz YouTube'a, jeżeli ty masz zaniedbany środek lejka, to nie dziw się, że nie możesz przebić bariery 10, 20, 30 czy 40 tysięcy złotych, albo dobiłeś raz czy dwa razy do 30, 40 koła i dalej siedzisz na poziomie 10, 20. Jeżeli twój środek lejka, jeżeli twoja marka osobista, jeżeli twoje nurtowanie tego klienta jest zaniedbane, nie dziw się, że nigdy się nie wyskalujesz, ponieważ nie da się skalować tylko i wyłącznie z zimnego ruchu. Najważniejsze w tym naszym całym ekosystemie skalowania to jest nasz ekosystem skalowania. Nie wystarczy ci tylko Instagram Funnel, nie wystarczy ci tylko Instagram Funnel, nie wystarczy ci organiczna treść, potrzebujesz całego ekosystemu skalowania i to jest coś, co my zrozumieliśmy i wdrożyliśmy w naszym biznesie. Ściągnięcie ruchu, czyli góra lejka, sama góra lejka marketingowo-sprzedażowego, czyli reklamy wideo na landing, reklamy wideo na profil, reklama karuzelowa, no i reklama jednostronowa, ale to wdrażamy u klientów B2C, czyli jeżeli jesteś jakimś ekspertem, coachem, mentorem, to u Ciebie wdrażamy. Następnie kierujemy ten cały ruch, ten cały zimny ruch z góry lejka na Instagram landing page, gdzie ludzie są konwertowani, mają możliwość umówić się na rozmowę. Jeżeli nie, jeżeli ta osoba wpadnie do nas na Instagram, wystarczy, że wejdzie na nasz Instagram, wystarczy, że wejdzie na nasz landing, wystarczy, że zostawi obserwację, ta osoba nie wyjdzie, dopóki nie zostawi u nas pieniędzy. Mamy retargeting, mamy sekwencję Instagram, mamy karuzelę, mamy rolki, mamy długi format mamy długi format na YouTubie, mamy sekwencje mailowe, mamy sekwencje SMS-owe. Jeżeli ktoś tylko raz padnie w nasz lejek, ta osoba nie wyjdzie do momentu, kiedy u nas nie zostawi środków. Nieważne, czy to będzie trwało miesiąc, nieważne, czy to będzie trwało 3 dni, nieważne, czy to będzie pół roku. Ta osoba do nas w końcu przyjdzie, ponieważ nie będzie mogła się oprzeć temu, co robimy. Środek lejka mamy tak zadbany Nikt inny w Polsce nie zadbał tak o środek lejka, jak my robimy to u nas. I dzięki temu właśnie zdarzają się osoby, do czego zaraz też przejdę, które dają nam w DM-ach płatności, o czym zaraz też właśnie opowiem. Środek lejka to jest bardzo ważna rzecz. Mamy Instagram, sekwencje stories, długie formaty. To wszystko prowadzi do tego, żeby skierować tych ludzi, skierować uwagę tych ludzi na nasze wyniki, na wyniki naszych klientów, na rezultaty, na to wszystko, żeby zobaczyli, że to działa. Puszczamy retargeting na landing page, na odwiedziny profilu, na wiadomości, do tego dochodzi ciepły outreach. Ktoś da nam follow, co robimy? Wysyłamy wiadomość. Strzelam, że też to robisz. Dodatkowo na profilu mamy przypięty lead magnet. W kontencie mamy komentarze, ktoś zostawia komentarz, może odebrać lead magnet, może dostać YouTube'a. Mamy ten środek lejka tak zadbany, że ludzie sami do nas piszą i co? I to skutkuje tym, że jak ktoś się naogląda, jeżeli ktoś już zobaczy nas 1000 razy, 1000 razy dziennie zobaczy nasz YouTube, nasz retargeting, scrollując Facebooka my co trzeci post wyskakujemy. Tak mamy zrobione to wszystko, mamy kilka zestawów, mamy YouTube, mamy opinie, mamy rezultaty klientów, mamy case study, ten retargeting, to wszystko jest tak zadbane, że ta osoba, jeżeli, tak jak mówię, wpadnie do naszego lejka na tym poziomie, ta osoba nie wyjdzie, dopóki nie zostawi u nas pieniędzy. Następnie przechodzimy do konwersacji, rozmów sprzedażowych. Rozmowy sprzedażowe do tej pory ja u nas ogarniałem, teraz mamy closera, ponieważ ja już zacząłem, że tak powiem, nie wyrabiać od pewnego momentu. Nie chodzi o to, że jest ich jakoś mega dużo, bo my też nie rozmawiamy z każdym. Jeżeli przychodzi do nas osoba, która umówiła się, nie odbiera telefonu, anuluje tego calla, bo my chcemy rozmawiać tylko i wyłącznie z osobami, które zostawią u nas środki. Nie ma sensu przeprowadzać 5 rozmów dziennie, z tego domykać w ciągu 5-dniowego dnia pracy 5 razy 5, 25 rozmów i 5 rozmów domykać, to się mija z celem. U nas mamy close rate 68% nie bez powodu. Po prostu nie rozmawiamy z każdym, ponieważ nie ma sensu tracić czasu. Ja jako właściciel biznesu skupiam się na tym, na generowaniu ruchu i na konwertowaniu tych ludzi. Jeżeli chodzi o rozmowy sprzedażowe, tak jak mówię, już to oddelegowaliśmy, ale do tej pory też nie rozmawiałem z każdym, bo szkoda mi czasu było, żeby siedzieć i ktoś mi miał powiedzieć na końcu, że mi nie zapłaci. A dlaczego mogłem sobie na coś takiego pozwolić i dlaczego nie rozmawiałem z każdym? Ponieważ mamy ten środek lejka tak zadbany, że jest taka ilość tych osób, które są w stanie nam zapłacić, że nie było sensu rozmawiać po prostu z zimnym ruchem. Kolejna rzecz, sprzedaż w DM. Jest osoba na polskim rynku, która bardzo się, że tak powiem, flexuje tą sprzedażą w DM, jakby to było nie wiadomo co. Prawda jest taka, że w swojej agencji możesz sprzedawać w DM-ie tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli twój środek lejka jest zadbany. Tak jak widzisz to u nas, już zrobiłam przelew, potwierdzenie płatności na mailu, już robię przelew, zaraz potwierdzenie wyślę. Hejka, wczoraj poszedł przelew, 16 koła, 16 koła, 14 700, 14 tysięcy złotych. Przyjmowanie płatności w DM-ach to nie jest cud, to nie jest nic trudnego. Jeżeli mamy ten środek lejka zadbany, jeżeli dowozimy nieziemskie wyniki naszym klientom, ludzie sami będą chcieli rzucać w ciebie pieniędzmi. Dalej, no wiadomo, jeżeli to wszystko jest zadbane, oferta 20k. Przychodzą do nas ciepłe lidy, które po prostu błagają, no znaczy przesadzam z tym błagają, ale oddają z przyjemnością nam swoje pieniądze. No i tak, teraz mamy dowożenie wyników, coś, co jest niezmiernie ważne. Czyli to jest właśnie trzeci etap, optymalizacja i dowożenie wyników, gotowość pod skalowanie, stworzenie automatyzacji procedur, wdrożenie systemu do zarządzania klientami, zatrudnienie zespołu, aby dowozić wyniki lepiej, szybciej, móc skalować więcej klientów, móc siebie skalować i przyjmować więcej klientów, stworzenie drabinki ofertowej dla klienta, żeby zwiększać to LTV, no i dalsze iterowanie i optymalizacja całego biznesu, czyli to, co mamy tutaj na tym etapie. U nas cały proces wdrożeniowy wygląda tak. Closer, czyli ja do tej pory po sprzedaży mogłem zapomnieć o kliencie. W teorii mogłem zapomnieć, wiadomo, później mu jeszcze robiłem optymalizację. Bardzo kocham sprzedaż, uwielbiam sprzedaż, więc to będzie błędem, jeżeli powiem, że mogę zapomnieć o kliencie. Jeżeli jakikolwiek klient chce pomoc w sprzedaży, chce zadzwonić, porozmawiać, dać jakieś rozmowy do analizy, zawsze jestem chętny na to. Dlaczego? Bo jara mnie to, że mogę komuś pomóc w umiejętnościach sprzedażowych. Uważam, że jestem mega dobrym sprzedawcą, uważam, że mam ogromną wiedzę i widzę to między innymi po close rate, widzę to po tym, że mamy ten profil niecały rok, wyskalowaliśmy się do takich kwot, mamy close rate właśnie 60-80%, sprzedaję za 15, 16, 18 koła w tym czasie, co nasza konkurencja ma ofertę za 2-3 tysiące, więc jeżeli jakiś klient przychodzi do mnie o pomoc ze sprzedażą, nigdy nie odmawiam. Jeżeli tego czynnika byśmy nie mieli, jeżeli nie obiecywałbym, jeżeli nie mówiłbym klientom, że pomogę im w sprzedaży, ja na tym etapie mógłbym zapomnieć o kliencie, ale tak jak mówię, bardzo mnie jara sprzedaż, więc bardzo chętnie zawsze pomagam w tym klientom. No i tak, leci automatyzacja wdrożeniowa, proces wdrożeniowy w formie wideo, w formie filmików jest, dodatkowo mój wspólnik Szymon ogarnia rozmowę wdrożeniową, no i mamy najlepszy proces dowożenia wyników klientom, mamy najlepszych ludzi zatrudnionych, mamy najlepszych CSM-ów, mamy najlepszych media buyerów, przez co my nie martwimy się dowożeniem wyników. Ja z Szymonem, z moim wspólnikiem, na tym etapie już możemy zrezygnować z klienta, znaczy zrezygnować z klienta. Wiadomo, to wszystko nadzorujemy, ponieważ to jest nasz biznes, nie możemy komuś innemu oddać naszego biznesu, ale przez to, że nasi media buyerzy, nasi CSM-owie robią tak dobrą robotę, to my nie musimy tak naprawdę jakoś bardzo w to wnikać, no tylko to sobie nadzorujemy, patrzymy na raporty od nich i to wszystko po prostu nadzorujemy i my możemy wtedy skupić się na czym? Na górze lejka i na środku lejka, bo to nam przynosi klientów. Tu już jest pozyskany klient i tu oddajemy go naszym ludziom, którzy dowożą wyniki, zbieramy opinie, wyniki, nagrywamy wywiady, czyli co robimy? Uzupełniamy środek lejka, długie formaty, sekwencje stories, mamy content pod retarget, mamy wyniki klientów. Jeżeli mamy wyniki klientów, klienci nas polecają.
Mamy dodatkową gotówkę, klienci do nas wracają, tak jak Ci mówię. 15 koła raz nam zapłaciła ta osoba, 13 koła kolejna, 28 tysięcy złotych od jednej osoby w ciągu pół roku. Przecież to brzmi pięknie. Jeżeli mamy to rozbić na miesiące, no to wychodzi w zaokrągleniu 6 tysięcy złotych miesięcznie netto za usługę, za którą Ty obecnie liczysz takie kwoty. Ale różnica jest w opakowaniu. Różnica jest w tym, że my mamy tak dobry środek lejka i tak dobrą górę lejka i tak dobre wyniki klientów, że my po prostu możemy przyjmować takie pieniądze, możemy przyjmować takie środki od naszych klientów. No i wiadomo, zwiększanie LTV, upsell, resell, cross-sell, no i miesięczny powtarzalny przychód. Pomyśl logicznie, jeżeli dowozisz wynik swojemu klientowi w swojej agencji, czy ta osoba byłaby głupia, gdyby nie przedłużyła z tobą współpracę? To w sensie byłaby głupia właśnie, gdyby nie przedłużyła z tobą współpracy. Jeżeli ty za 15 tysięcy złotych, tak jak u nas, my za 15 tysięcy złotych wygenerowaliśmy dla tej osoby tam około 80-90 tysięcy złotych przychodu. Jeżeli ona u nas zostawi kolejne 13, zwiększymy u niej budżet, osiągnie od 120 do 150 tysięcy złotych. Przecież głupi by na tym nie skorzystał. I to jest właśnie to, dlaczego my jesteśmy na takim poziomie, dlaczego nam ludzie sami oddają pieniądze, dlaczego mamy ponad 80 tysięcy złotych sprzedaży w tym miesiącu, dlaczego mamy właśnie taki close rate i dlaczego klienci płacą nam takie środki. Bo problemem większości agencji czy innych biznesów online nie jest to, że wy nie potraficie sprzedawać. Nie jest to, że z wami jest coś nie tak. Problem jest taki, że wszyscy skupiają się na tym etapie lejka, czyli na generowaniu większej ilości ruchu. A po co nam więcej ruchu, jeżeli mamy już ruch, jeżeli masz już bazę powiedzmy 500 tysiąca osób do zretargetowania, użyj tego retargeta. Wrzuć tam nawet 5, 10, 15 zł dziennie, wrzuć, ogarnij to, ogarnij ten środek lejka, bo łatwiej będzie sprzedać tobie osobie, która już cię zna, widzi twoje reklamy, kojarzy cię, widziała cię na Instagramie, niż osobie kompletnie zimnej. Różnica jest taka, że te rzeczy to są bezpośrednie rzeczy, które dają bezpośrednie rezultaty. To są rzeczy pośrednie, które dają pośrednie rezultaty. My na naszym YouTubie mamy ponad 40 czy 50 materiałów na YouTubie, ale to było tak, że jak ja nagrywałem to rok temu, nie przynosiło mi to zysku, ale wiedziałem, że to przyniesie mi zysk za pół roku, za rok. I właśnie dlatego skupiamy się też na tych rzeczach pośrednich, które nie dają od razu rezultatów. Jeżeli będziesz się skupiać na bezpośrednich rzeczach, które dają bezpośredni rezultat, dalej będziesz się kopać po czole, dalej nie przebijesz bariery 10, 20, 30 czy 40 tysięcy złotych. I teraz tak, co dalej? Dalsza optymalizacja i skalowanie. Jeżeli masz wyniki klientów, jeżeli dowozisz wyniki klientom, potrzebujesz dokładną ścieżkę klienta. My mamy w ClickUpie, ja sam osobiście, tak jak mówię, tylko to nadzoruję. My mamy w ClickUpie do system zarządzania klientami, kto jest na jakim etapie, wtedy wie montażysta, kiedy zmontować materiał na przykład, kiedy CSM może to przejąć, kiedy media buyer ma zrobić reklamy, kiedy Szymon ma zrobić rozmowę wdrożeniową, tworzenie materiałów, czyli wykorzystanie materiałów, dzięki którym klienci nie zadają nam głupich pytań, ponieważ ja wszystkie głupie pytania, które klienci kiedyś zadawali, odhaczyłem, zapisałem, nagrałem, przez co nie tracimy zbędnych minut, zbędnych godzin w trakcie dnia na takie głupie gaszenie pożarów. Reklamy, jeżeli już masz, najważniejsze jest to, jeżeli masz proces dowożenia wyników klientom, możesz zwiększyć budżet reklamowy, testować dużo więcej reklam, iterować i optymalizować lejek, poprawiać konwersję lejku, close rate, show up rate, czyli bawić się teraz nad tymi takimi mikroelementami, które w całości dadzą Ci dużo większy zwrot z inwestycji. Dalsza rzecz to jest optymalizacja biznesu i Twojego czasu. Celem w biznesie, bynajmniej dla mnie, nie jest zajechać się, nie jest pracować po 10-12 godzin dziennie. My generujemy na ten moment ponad 80 koła sprzedaży. W tym miesiącu dojdziemy do ponad 100 tysięcy złotych sprzedaży, ja to wiem, ale nie chcę pracować nad tym 12 godzin dziennie. Nie chcę siedzieć i klepać adsów każdemu klientowi. Mimo to, że my pracujemy z garstką klientów, którzy płacą nam kupę kasy, to ja dalej nie chcę siedzieć i każdemu z osobna klepać reklam. Od tego mamy CSM-a, Media Buyera, od sprzedaży mamy settera od obdzwaniania leadów, mamy closera, który domyka deale, mamy automatyzację, dzięki którym nie musimy robić ręcznie folderów, mamy zmapowane wszystkie procesy, procedury. Dzięki temu ja nie muszę siedzieć, klepać, robić wszystkiego ręcznie. Wchodzę w ClickUpa, wiem, na jakim etapie jest dany klient, wchodzę w raporty naszych klientów, wiem, jakie wyniki dowozimy. Rozmawiam z closerem, rozmawiam z setterem, rozmawiam z CSM-em, media buyerem, wszystko już wiem. Ile mi zajmuje ogarnianie tego biznesu i jeżeli mam być w 100% szczery, zajmowanie się moim biznesem, jeżeli chodzi o tą dalszą część, czyli po pozyskaniu klienta, zajmuje mi 2-3 godziny tygodniowo. Wiadomo, skupiam się na tym, skupiam się na górze i środku lejka, co mi zajmuje 2-3 godziny dziennie. Ale dlaczego? Ponieważ mnie nie satysfakcjonuje 50, mnie nie satysfakcjonuje 80, mnie nie satysfakcjonuje 100 koła. Ja chcę wyskalować to do takich kwot, że cały polski rynek będzie w szoku, że tak w ogóle się da, że da się zarabiać w zniszowanej agencji marketingowej takie kwoty, kwoty, których jeszcze nikt nie zarabiał. Więc jeżeli Ty również chcesz wyskalować ten swój biznes do 50 czy 100 tysięcy złotych, jeżeli chcesz, abyśmy pomogli Ci przejść ten cały proces, pozbyć się Twoich obecnych problemów, z którymi zmagasz się na poziomie 10, 20, 30, 40 koła i chcesz mieć stabilny taki napływ klientów, ciepłych leadów, zapytań i system, który zapewni Ci rozwój, skalowanie Twojego biznesu, kliknij w pierwszy link w opisie tego materiału, umów się z nami na bezpłatną rozmowę demonstracyjną, na której sprawdzimy, czy będziemy w stanie Ci pomóc. To nie jest sprzedażowe gadanie, nie chodzi mi o to, żeby Ci sprzedać. Chcemy to zrobić, żeby pokazać, że faktycznie da się zarabiać fajne kwoty przy niskim nakładzie czasowym z agencji marketingowej, więc kliknij pierwszy link w opisie tego materiału, umów się na konsultację, no i sprawdzimy, czy będziemy w stanie Ci pomóc. Z mojej strony to tyle na dziś, do zobaczenia.